Nazywam się Piotr Jędrzejas. Jestem reżyserem spektaklu Biedny ja, Suka i jej nowy koleś autorstwa Michała Walczaka. Związki. Miłość. Można by było powiedzieć, że temat szeroki, głęboki, opanowany przez wszystkich, indywidualnie i zbiorowo, dogłębnie, książkowo. Nagle okazuje się, że związek to nie jest tylko związek pomiędzy dwojgiem ludzi, to jest także w pewien sposób teatr, dramaturgia związku trojga, to jest biednego ja, suki i jej nowego kolesia. Ich perypetie, ich przygody, ale przede wszystkim walka z bólem i z tym, że zawsze trzeba przejść przecież do tego, żeby być reżyserem własnej historii. Tutaj nasze postacie wszystko mają. Mają wszystkie narzędzia, nie są łomi, są, można by powiedzieć, przystojni, piękni. Wszystko powinno się potoczyć jak w najlepszej bajce, no ale okazuje się, że trzeba się dopasować, trzeba z czegoś zrezygnować i tutaj zaczynają się takie problemy, które prowadzą nas do niezłej karuzeli uczuć. Humor, który jest w tym zawarty, jest na pewno bliski czeskiemu humorowi. To znaczy śmiejemy się z tego, co nas boli i ten śmiech też dodaje taką pewną głębię i taką nazwałbym to, bardziej ludzką niż martyrologiczne, bardziej ludzkie niż martyrologiczne spojrzenie na świat, na związki. Pośmiać się z perypetii związków i popastwić się nad naszymi postaciami będzie można na letnim festiwalu Laboratorium Dramatu na Olesińskiej 21. No i zapraszam serdecznie, bo mam nadzieję, że to trochę odświeży takie, że tak powiem, wakacyjne rozkwity miłości.